Hej, cześć, tu Jeleń. Witam was w nowej serii, jaką jest The Escapists. E, nie jest to mój pomysł z tą serią, e, ale jest to bardzo dobry pomysł. E, dziękuję bardzo za podsunięcie go. E, I tak, bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. E, jest to gra dosyć stara, nie wiem, czy potrzebuję samouczek, e, bo w sumie, znaczy kiedyś nią grałem dawno, dawno temu, ale chyba bez samouczka. E, i lecimy. E, nazywamy sobie naszą postać i zmienimy sobie jakoś nasz wygląd. Kim my chcemy być? E, chcemy być... Nie no, łysolem może nie. E, będziemy... Będziemy murzynem łysym, dobra. Niech tak będzie. E, siup, dalej. E, mamy sobie do ponazywania kilka osób. E, I oczywiście będą to osoby związane poniekąd z moim kanałem. E, pierwszą jest oczywiście Pan Owieczka. Znany nam wszystkim. O, pyk. Wilotory. Siup, mamy go. A, trzeba jeszcze Entera klikać na sam koniec. Siup, mamy tutaj pana Owieczkę, Enter. Eee, I tutaj nowa postać. Siup, Piotron. Lecimy. Ich zobaczycie niedługo. I jeszcze Maciej, to są osoby, które będą wprowadzane niedługo. E, będzie jeszcze e, Tomasz, to, Tomasz wiadomo, polski Tomek, e, Cox, kto jeszcze był na moim kanale kiedyś? E, Ściański był kiedyś na moim kanale, jak najbardziej wpiszemy go. E, I to będą osoby nam znane, reszta to będą jakieś, nie wiem, jakieś no-name'y. E, nazwiemy sobie jakiegoś tam strażnika. Siup. E, I nazwiemy sobie jeszcze jednego. Siup. No nie, nie można ten. Nie można tego. E, tak, tak długiego wyrazu. E, to co ja mogę zrobić? Jak ja mogę nazwać? Żeby jeszcze jeden był przynajmniej nazwany strażnik, reszta to będą jakieś no-name'y. Nie, no dobra, będzie po prostu ochroniara. E, siup. I mamy, e, mamy kilka osób ponazywanych, reszta to są jakieś no-name'y. E, ich nie będzie mi szkoda w ogóle, a więc tak. Lecimy. Rozpoczynamy naszą przygodę. Eee, nasz drogi e, pensjonariuszu, witamy w Center Perks, najwygodniejszym w kraju więzieniu o obniżonym rygorze. W imieniu całego personelu życzymy Ci szczęśliwego i re- relaksującego pobytu. Jeśli znudzi Ci się bezpłatna telewizja kablowa, z, dum z dumą zaproponujemy inne ekscytujące atrakcje, jakie oferuje nasz ośrodek. Dalej.
E, dobra. E, więzienne życie to niemal wyłącznie rutyna. Trzymając się harmonogramu, nie zwrócisz na siebie uwagi strażników. No i tak dalej. Dobra. E, najważniejsze z najważniejszych. Ogarnąć e, sterowanie. E, wiesz, co mi jest potrzebne? Talia kart. Pomożesz mi? Tak, pomogę mu. E, oficer Berta jest powodem tego, że odrzucił moją prośbę o zwolnienie warunkowe. Chcę, żeby ktoś spuścił mu łomot. Może na kiedyś. O, łapki w dół im po, powysyłamy, żeby im, żeby im troszeczkę polepszyć samopoczucie. Niech się cieszą. O, nie mam zamiaru tego słuchać. Dobra, e, jakieś pierdoły tam gadają na odprawie, to nas nie interesuje. E, o, przejdźmy do pewnej pilnej sprawy. Niestety nasze urządzenie do karaoke zepsuło się, o Jezu. E, jakimś cudem pan Owieczka położył swoje tłuste łapsko na mojej własności. Gra Worms jest chwilowo u niego, nie pozwolę, żeby kradł moje rzeczy. Czy będziemy bić pana Owieczkę? Raczej nie, ale zobaczymy. Śniadanie, lecimy na śniadanie. E, na śniadaniu już są jakieś narzędzia chyba. Wyprzedzam trochę ekipę, bo jestem trochę szybszy. Eee, w ogóle jeszcze jakoś to pamiętam. O nie! A ja przyszedłem jakoś. Jakie... O, dobra. Eee, nie mam pojęcia, jak to się stało. Dobra, wezmę wszystkiego trochę. <coughs> Wezmę tackę z jedzeniem i sobie usiądziemy tutaj obok, e, no jakiegoś no-name'a. Halo. Eee, nie mogę nacisnąć jego misji. Czy mamy wszystkie misje wypełnione? Eee, chyba, chyba tak, chyba max trzy. O, schematy tutaj są. Eee, to sobie też potem ogarniemy. Czekamy na to śniadanko, bo to nas nie interesuje w sumie zbytnio. Eee, co tutaj będzie się działo, bo musimy zacząć coś już robić. Raczej na początku będziemy pakować i to będzie chyba najlepsza opcja. Eee, jeszcze zobaczymy, gdzie były prace. Eee, co to było? Przeglądanie internetu, okej. Mm, tutaj? Tablica z ofertami pracy. Em, pracujemy w pralni. Okej, dobra. Eee, akurat tak się złożyło, że e, nasi koledzy też mają wszyscy pracę. Eee, fajnie, fajnie. E, tu są jakieś widzenia, okej. E, ale najważniejsze to jest dla nas w tym momencie iść i poćwiczyć. Jak to się ćwiczy na spa-, na czym? Halo. Może mi ktoś powiedzieć? Chwila. No, halo. Nie, nie na spacji. Chwila, o co chodzi, halo?
Nie, spacja nie, to Q, E, o, Q, E. Trzeba klikać, dobra, lecimy, lecimy. To jest na szybkość chyba. Jak e, dobrze mówię. A więc będziemy sobie to ćwiczyć i zaraz sprawdzimy sobie, e, jak się ćwiczy na sztandze. Zrobimy sobie do dystansu, co ile się ten robi e, szybkość. Zaraz sobie sprawdzimy. E, C dwa chyba, dobra. E, ważniejsza sprawa to jest na spa... Na czym to jest? Q E, też, też Q E. Dobra, e, szybkie, szybkie wyciśnięcie jeszcze jakieś. No dobra, dwa wystarczą, myślę. E, mam nadzieję, że klawiaturki za mocno nie słychać. E, ciężko mi też powiedzieć. E, dobra, to bierzemy jakąś tackę z jedzeniem, sobie przynajmniej energię odnowimy. E, Wilotory ma jakąś misję dla nas. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. E, dobra, e, w sumie już można pójść. To tam te dziesięć procent nam nic nie zrobi. E, dobra, ważniejsze sprawy to jest e, obczaić. E, tam jest jakaś skrytka. E, można by spróbować. Tym się ciosało. A, trzeba jeszcze ten. E, biurko. E, dobra. E, walniemy tutaj resztę rzeczy i sprawdzimy jeszcze na szybciutko. Tak, dokładnie. E, dobra, idziemy do pracy najpierw. To najważniejsze w sumie teraz. No kurde, nam teraz zwiększają. Gdzie jest pralnia? Tu jest pralnia. E, dobra, i wrzucamy. E, tak, w ten sposób, tak. E, dobra, to halo. Aha, to trzeba takie coś robić. No to w sumie trochę, trochę lipna praca. W sensie e, można potem chyba ten garniak e, od strażnika ogarnąć. I dzięki temu tak, tak muszę wrzucać, tak, dokładnie. Siup, dobra. Eee, w sumie ta praca jest taka dosyć, dosyć prosta, więc myślę, że nie będzie większego problemu eee, z zarobieniem jakichś, jakichś groszy na starcik. No tak, i już chyba mamy normę wyrobioną. Dokładnie, i zrobiliśmy sobie jakieś grosze. Możemy wejść sobie do szafki też, nie wiem, co nam to zdaje. Halo. A, szkoda. E, nie możemy wejść, bo jest zamknięte niestety tylko dla tych e, ludzi z upoważnieniem. Dobra, e, my pójdziemy sobie na pewno do naszej celi, albo pójdziemy kogoś okraść. Atrament kolega ma.
E, dobra. E, Okej, e, wrzucimy sobie jakieś tam podstawowe rzeczy. E, i grzebień. Z grzebienia można było chyba broń robić. E, rozłupmy sobie trochę ściany. E, muszę się nauczyć się klikać te przyciski, bo w zasadzie ja tak e, trochę tylko tracę czas, jak e, robię tylko i wyłącznie myszką, a więc e, warto by było... O dobra, widelec się nam zużył. Przeszukamy sobie czyjeś biurko. O, pocztówka jakaś, pączek, e, siup, dobra. Pączek jest chyba do tego, żeby zbijać tę energię, którą, e, znaczy te zmęczenie. E, czas na ćwiczenie, dobra. E, pójdziemy sobie poćwiczyć e, i potem będzie jeszcze mycie, prysznice. Dobra, e, to na spokojnie. Myślę, że tutaj e, nie będzie większego problemu z tym e, ćwiczeniem. E, na pewno nam to da trochę, e, bo potem będziemy musieli się bić ze strażnikami, żeby kluczyki otrzymywać. E, co będzie jedną z najważniejszych rzeczy. O, ładnie, e, zaczęli się bić. E, moglibyśmy tam podejść. Jeżeli się skończy czas na ćwiczenie, a on będzie dalej leżał, to pójdziemy do niego i weźmiemy, ograbimy go. E, ale to musi się skończyć czas na ćwiczenie oczywiście. E, co się chyba... O, o, o. No nie! Aj, sekundka za późno, dobra. E, gdzie są statystyki postaci? O, tu są. E, broń będziemy sobie musieli jakąś dać. Jakąkolwiek, nawet ten widelec. Bo nam to da cokolwiek. E, dobra. E, jesteśmy na zerowym zmęczeniu. Strażnicy nas owalają w sumie trochę. E, damy sobie widelec jako broń. E, znaczy nóż, przepraszam. E, dobrze, i mamy. E, przeszukamy sobie jakąś szafkę jeszcze za ten czas, jak mamy wolne. E, bo w sumie nikt nas teraz nie będzie kontrolował. Zapalniczka na pewno nam się przyda, nie wiem do czego jest gąbka. E, grzebień, nóż nam się mega, mega przyda. E, damy sobie luksusowy papier, e, gąbkę i zapalniczkę, a e, nóż sobie damy jako broń. E, jakie to mamy? O, tak trzeba ściągnąć, okej. E, nóż jest tam... Fuck. No nie, no dziesięć procent na sam koniec zostaliśmy. Nieważne, dobra. E, ten cykl dzienny czasami jest e, w ogóle kompletnie niepotrzebny, w sensie niektóre te czynności. Nie mam pojęcia, po co one są. O, ci się zaczęli nawalać, dobra. Eee, tylko trochę za szybko, mogli chwilę jeszcze poczekać. To by się udało eee, oczywiście e, zgarnąć od kogoś coś. Chociaż nie, oni się tyle biją, że ktoś tutaj będzie zaraz leżał. Ja tam nie chcę interweniować, bo mnie oczywiście potem będą gonić. A więc... E, o, i leży, dobra. Eee, e, poczekamy, poczekamy chwilę.
Dobra, dobra, niech idą wszyscy. Zapalniczka, okej. Uniform nam jest trochę niepotrzebny. W sensie zostaje nagi, ale to okej. Wieczorny czas wolny, dobra. Eee, powinniśmy pójść jeszcze trochę szafek przeszukać. A ty kolega, co ty masz w ogóle? Eee, eee, ma instrukcję tworzenia przedmiotu. Weźmiemy sobie jedną. Latarka nam jest niepotrzebna kompletnie. E, I my musimy ją kliknąć. Plastiko, e, plastik użyteczność klucz. What the fuck, co to jest za dziwne. E, tłumaczenie. Użyteczność kluczem formy. Płynny plastik wymaga siedemdziesięciu punktów. A właśnie, bo intelekt był do tego, żeby tworzyć nowe rzeczy. No przecież, dobra, e, szybciutko. Przeszukujemy czyjeś biurko. E, zabieramy sobie wybielacz. E, wybielacz nam też do czegoś był potrzebny. Nie pamiętam już dokładnie do czego, bo tak dawno w to nie grałem. Ale może się mocno przydać, tak mi się wydaje. Żyletka, żyletka na pewno była potrzebna. E, wywalimy nóż, weźmiemy mu żyletkę. E, za, zegarek, czy tam do czegoś jest potrzebny? Zegarek chyba jest tylko po to, żeby polepszymy sobie relację z panem Owieczką. Panie Owieczko, czekaj. Damy ci gifta. E, uniform, daj. I damy mu także e, zegareczek. I chcę zobaczyć jak... O, reputację ma dużą pan Owieczka. E, trzeba go oczywiście e, szanować w więzieniu. Personel w szpitalu. A bo to jest środki medyczne tam są. Okej, okej. Okay. E, weźmiemy sobie biureczko, przeszukamy kolejne. Talia kart. E, ktoś tam potrzebował talii kart, ale kabel będzie nam potrzebny. Chwila. E, e, coś musimy wywalić. E, wywalimy grzebień nóż. Bo jest nam w tym momencie najmniej potrzebny. I biurko jakiegoś tam no-name'a. Przeszukamy. Pilnik. Pilnik też jest potrzebny. Grudka ziemi jest kompletnie bezużyteczna, także pilnik bierzemy i lecimy go schować. Oczywiście. Dobra, jazda. Eee, tylko mamy problem z miejscem. Nie wiem, jak się kładło rzeczy. Tak się kładło. Dobra. Eee, weźmiemy to. Eee, chwila, zużyjemy to w ten sposób. Fuck. Eee, mamy problem jakiś taki dosyć mocny. Eee, nóż wywalimy gdzieś. Eee, weźmiemy jeszcze e, łyżkę wywalimy. Dobra, schowamy sobie dwie rzeczy do biurka i już dwie będziemy mogli od razu, trzy nawet e, wywalić. Dobra, siup, wywaliliśmy i e, lecimy. E, żyletkę weźmiemy i weźmiemy sobie... Znaczy widelec mieliśmy wziąć w zasadzie, dobra. Niech weźmie widelec i lecimy, porozwalamy chwilę ścianę. E, Okej. Już myślałem, że nas zauważy.
E, ten widelec się mega szybko marnuje, także to nie będzie jakoś e, efektywne rozwalanie ściany. E, piętnaście procent na jedno łupnięcie, więc... E, żeby nas nie sypnął lit. E, dobra. Siup. E, zużyliśmy trochę. E, o Jezu, <laughs> piórko prze, e, przewróciłem. E, na następny odcinek myślę, że nauczy się podstawowych craftów. I na pewno nam to e, trochę pomoże. E, chwila, jakie my mamy, jeszcze szybciutko, jakie my mamy misje? Talia kart, mogliśmy tą, tę talię kart e, wziąć, e, zapomniałem. E, to, to wywalimy, usuń gra Worms też wywalimy i pobić of oficera Berta. To jeszcze sobie zrobimy. E, Maciej, Maciej, co ty masz ciekawego? Klej, wydaje mi się, że klej był potrzebny, ale nie stać nas na niego. E, mega dużo, mega wolno się w ogóle. E, o, e, na pobicie oficera weźmiemy. I oficer, e, żeby mnie chronił, jeśli musiał pracę magazyn, e, to była zapłata, którą do, nie dotrzymał słowa. Dobra. E, okej. Mamy full misję. E, no, dobra. E, myślę, że będziemy sobie robić właśnie takie odcinki jednodniowe, e, bo są one, myślę, wystarczającej długości. E, każdą poduszkę osobiście wypchaliśmy. E, proszę śmiało, jeśli chcesz się poprzytulać, tu żyje się łatwo. Tak mi się też wydaje. Dobrze. A więc co ja wam mogę powiedzieć? E, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. E, I widzimy się w następnym. Cześć!